Witam w kolejnej części poradnika. Teraz pokażę Wam, gdzie pozyskać sól. Wbrew pozorom sól jest dość trudnym do zdobycia składnikiem, ponieważ występuje tylko i wyłącznie w jednym miejscu, przynajmniej na pierwszej połowie gry występuje tylko i wyłącznie w jednym miejscu ta sól i łatwo jest to pominąć, a sól jest bardzo potrzebna do tworzenia wysuszonych skór, ponieważ z wysuszonych skór jesteśmy w stanie później zrobić właśnie bardziej zaawansowane zbroje, część rzeczy do wytwarzania typu łóżko lepszej jakości też potrzebuje takich skór. I ja miałem z tym duży problem, ponieważ no, nie przyuważyłem tego, że ta sól jest gdzieś na mapie do zdobycia. Myślałem, że ta sól będzie dopiero do zdobycia w trzeciej krainie. Tymczasem się okazuje, że bardzo duże źródło soli jest w pierwszej krainie. Już wam pokazuję gdzie. Jak tutaj macie pierwszy obóz, to kopalnia soli jest w tym miejscu. Zaznaczamy sobie ten punkt trasy. Teraz możemy tutaj przelecieć się na lotni z tej iglicy. Lecimy we wskazane miejsce. Ja mam trochę tam już bardziej zaawansowaną lotnię, więc powinienem dolecieć prawie że na miejsce. Natomiast wy możecie wylądować sobie tutaj w tej wiosce i tam spokojnie dojść. Doradzam soli sobie wziąć, jak już będziecie mieć tą pierwszą lotnię i zdobędziecie już tą pierwszą iglicę, to doradzam sobie tutaj przyjść po tą sól, ponieważ no albo w momencie, jak już stanowisko garbarskie dla łowczyni odblokujecie, no to wtedy to już jest konieczność niemal. Ja o tym nie wiedziałem i długi, długi czas brakowało mi tej soli i byłem niestety bez soli. Tutaj macie też miejsce krzemienia, jakby coś, aczkolwiek krzemień nie jest czymś, co jest rzadkie, więc tym bym się nie przejmował. Krzemień jest zaraz koło pierwszego domku. Teraz idziemy po sól. Biegniemy sobie tutaj, tak jak nas prowadzi ta ścieżka. W momencie, jak widzimy tam to obozowisko, to skręcamy tutaj w prawo. Legowisko wilków tu jest, więc należy uważać na te wilczki. Z wilków głównie zdobywamy kości, skóry i mięso.
I teraz tutaj mamy lokacja poniżej pokazane, nie? Tam, jak widzicie, jest wyjście. Tam to czarne. Idziemy do tamtego wyjścia. Trochę za późno skręciłem. Troszkę wcześniej trzeba skręcić. Tutaj przy tym skręcie. I teraz no właściwie ja już tutaj trochę dawno nie byłem, dlatego się pomyliłem. Właściwie tutaj zaraz za tą wioską, o, to miejsce trzeba skręcić. Tu, gdzie pokazywałem, że jest ten krzemień. I tędy sobie zejdziecie na dół. Doradzam zapamiętać to miejsce dobrze, bo potem tutaj nigdzie nie ma wyjścia z tej mgły. I jest problem. Przy okazji tutaj jest trochę do przeszukania skrzyneczek z zapasami. O, nawet sól można znaleźć. Już idziemy. Już wam pokażę tą sól, tylko teraz jeszcze muszę się tutaj wrócić i wybudować. Pamiętajcie o tym, że zawsze jak gdzieś tutaj będziecie coś takiego chcieć eksplorować, co będzie trudniejsze, warto sobie wziąć, wytworzyć ten ołtarz płomienia, bo to po prostu zaoszczędzi wam czasu w sytuacji, gdybyście zginęli. Budujemy ołtarz płomienia. Teraz tu będziemy się odradzać, gdybyśmy zginęli. I możemy iść po sól. Po sól schodzimy na dół. Jak widzicie, tutaj już warto iść dopiero w momencie, jak mamy hak, bo potem, żeby tam wrócić, to trzeba będzie hak. Biegniemy sobie przy tych skałach blisko. Cały czas trzymamy się tych skał. Jak widać, mają poziom 5, więc to jest... No, warto tak najwcześniej tu przyjść na poziomie 5. Akurat wtedy gdzieś mniej więcej pozyskujemy garbarnię na tym poziomie, więc tak warto przyjść. No i tutaj mamy pierwsze źródło soli. Po pokonaniu przeciwników możemy się wziąć za wydobywanie soli. Soli leci bardzo dużo, więc no, dość szybko się ją wydobywa. Ja mam co prawda teraz już miedziany kilof na tym zapisie, więc mi to jeszcze szybciej idzie, aczkolwiek wam też pójdzie tutaj szybko, bo sól jest bardzo miękka, miękkim materiałem, więc łatwo się go wydobywa.
No i takiej soli tutaj możemy jeszcze iść dalej. Tam jest, jak widać, więcej tych różnych rusztowań i tej soli jest tutaj dużo więcej. Teraz, jeżeli chcemy już zakończyć... O. No jeszcze mnie tu łajzy zaatakowały. Mamy tutaj nawet uzupełniacz ochrony na mgłę. Tutaj możemy sobie wejść dalej. No jest tej soli naprawdę tutaj dużo i przestaniecie mieć problemy z niedoborem soli. To jest pewne. Tylko minusem tego oczywiście jest fakt, że no jest tu kolejne źródło soli. Minusem tego jest, że tutaj nie jest łatwo jak na początku, ale tak jak mówię, jak pójdziecie tutaj gdzieś między tym 5. a 10. poziomem, no to sobie tej soli naprawdę nazbieracie bardzo dużo i przestanie być ona dla was problemem. Teraz, żeby wrócić, trzymamy się cały czas prawej strony i wracamy. We mgle nie można używać szybkiej podróży, więc trzeba zapamiętać tą drogę powrotną, no bo w innym wypadku po prostu zginiemy marnie. Oczywiście do przetrwania we mgle możemy sobie użyć mikstury przetrwania we mgle, co nam wydłuży, ta podstawowa pierwsza wydłuża o minutę. Oczywiście należy nie zapomnieć później zgasić płomienia, żeby nie marnować teleportu. I to tyle.